Pusto niczym po przejściu tornada. Tak teraz wyglądają przeciętne polskie osiedla. Wszyscy zamknięci w swoich ciasnych czterech ścianach. Śmiechy biegających dzieciaków, pełne życia place zabaw, odgłosy huśtawek to dziś nuta przeszłości. Dziś już młodzi nie bawią się w berka, w chowanego podchody, a w piłkę można pograć jedynie w fifę.
Nie pijące i nie palące osiedlowe rozgrywki tak miesiąc za miesiącem. Piłka na blokach, nie skórnik oka. Na wysokich obrotach H D S wokal. Nie jeden już w przedbiegach odpadł. To piłka nożna, różne boiska, zielona trawa czy betonowe klepiska, hale sportowe, rywalizacji iskra, ciepło czy pizga, to dalej toczą się tu igrzyska. To sport dla wielu, lecz nie dla wszystkich. Jebać P Z P N, sprzedane gwizdki, niczym ekskluzyw dziwki. Powiedz mi czemu Orły Górskiego bez takiej pęgi wygrywali mecze, teraz bez tej siódemki dają do kontraktów niezliczonych kontraktów, zawartych paktów, jak ilość lewych faktur ciągle hajs wzrasta. Prezesem związku jest pederasta, już dosyć basta, no jak tak można? To szlachetny sport, jakim jest piłka nożna, to szlachetny.